Witam Państwa, Barbara Kasińska w programie Studio Otwarte. Kolejni goście, Justyna Zakrzewska, na co dzień prowadząca klub Fitness. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
I Magdalena Janda, współorganizatorka pewnego wydarzenia, o którym już za chwilę powiemy. Witam serdecznie.
Witam.
No i właśnie klub Fitness, tutaj z ramienia klubu Fitness zostanie zorganizowany charytatywny maraton na rzecz małej chorej dziewczynki Amelki Wiatrowskiej. Powiedzmy kilka słów na początek, zanim przejdziemy do tego maratonu, na czym on będzie polegał, jak będzie wyglądał, o samej Amelce.
Amelka ma 3 lata, choruje na ciężką chorobę, zespół Retta. Jest to choroba neurorozwojowa o podłożu genetycznym. Chorują na nią głównie dziewczynki, ze względu na to, że mutacja genu występuje w chromosomie X. Jest to choroba, która jest cały czas postępująca, więc dziewczynka z każdym dniem traci nabyte umiejętności. Charakteryzuje się choroba takimi objawami jak zaburzenia motoryki ciała, padaczką, zachowania autystyczne, opóźnienie rozwoju. Dziewczynka z każdym dniem traci możliwość chodzenia, poruszania się, mówienia. Te dzieci chorujące na tę chorobę tracą wszystkie nabyte do tej pory umiejętności. Nazywamy je cichymi aniołami.
Nie powiedzieliśmy tutaj, że Amelka pochodzi z Opatowa. Panie zaangażowały się właśnie w pomoc dziewczynce. Czy często bierzecie udział w takich akcjach, angażujecie się w tego typu wydarzenia?
Szczerze mówiąc, staramy się często pomagać, jeżeli nam to pozwoli nam na to czas. Amelka nas ujęła tym, ponieważ moja córeczka chodzi z Amelką do przedszkola i po prostu się dziewczynki polubiły. No i stąd wpadł pomysł na to, żeby zorganizować dla niej taki charytatywny maraton fitness. Nie było tutaj w okolicy takiego jeszcze wydarzenia. No i stwierdziłyśmy z Madzią, że podejmiemy się tego wyzwania i mamy nadzieję, że zbierzemy dużo pieniążków i pomożemy.
Niełatwego, no właśnie, bo tych wydarzeń charytatywnych w Opatowie i nie tylko odbywa się sporo, bo i kwota jest ogromna do zdobycia, która jest potrzebna na leczenie Amelki. 10 milionów złotych.
Tak.
Ile do tej pory udało się zebrać?
Udało się zebrać 1,5 miliona złotych. Kwota jest ogromna, ponieważ leczenie jest nierefundowane i odbywa się tylko w Stanach Zjednoczonych.
Mhm.
Amelka potrzebuje tych pieniędzy jak najszybciej, dlatego oprócz naszego maratonu fitness odbywają się też różne inne wydarzenia, różne zbiórki. Mam w każdym sklepie, w każdym miejscu w Opatowie i nie tylko rozstawione są puszki, do których bardzo chętnie Zapraszamy do wrzucania jakichś chociażby drobnych datków. Są licytacje, jest grupa licytacyjna na Facebooku, do której bardzo serdecznie zapraszamy. Można tam wylicytować różne fanty, vouchery, można wystawić rzeczy na licytację, które nam może są niepotrzebne w domu, mogą być nietrafionym prezentem, a uszczęśliwią kogoś innego, a wylicytowana kwota trafi na konto do Amelki.
Gdzie właśnie te przedmioty można przekazywać? Jakie można wystawić?
Jest grupa na Facebooku Orety, Amelia wygra z Retem, licytacje, gdzie możemy samemu wystawiać różne przedmioty. Jeśli mamy firmę, możemy sobie wystawiać swoje usługi, ale też możemy przekazać dla każdego wolontariusza i każdy wolontariusz bardzo chętnie pomoże w wystawieniu. My też możemy pomóc, można przynieść rzeczy do nas, do klubu, my wtedy też wystawiamy je na aukcję. Zapraszamy na każdą imprezę, bo tak naprawdę teraz każda impreza w Opatowie i w okolicach jest dla Amelki. Jesteśmy na każdej imprezie.
Jak obecnie wygląda sytuacja, bo Amelka była w szpitalu w ostatnich dniach.
Tak, a Amelka w czwartek trafiła do szpitala, ponieważ jej stan się pogorszył. Miała bezdechy, wymiotowała, lekarze nie wiedzieli, skąd to się wszystko wzięło. Trafiła do szpitala, była tam około tygodnia czasu. I na szczęście już jest lepiej, już wyszła do domu, już jej stan się troszeczkę polepszył, ale no niestety nie chodzi. Nie chodzi, do przedszkola też nie chodzi. No, stan się po prostu pogarsza, dlatego trzeba jak najszybciej zebrać tą kwotę i działać.
I działać. No i właśnie panie postanowiły działać i zorganizowały maraton, charytatywny maraton fitness. To teraz proszę powiedzieć, na czym ten maraton będzie polegał, jak będzie wyglądał, kto weźmie w nim udział.
Tak, patronatem honorowym, takim, który objął nasz patronat objął <laughs> osobami, które objęły honor...
Honorowym
Honorowy
<laughs>
patronem.
patronat jest pan starosta opatowski Tomasz Staniek oraz pan burmistrz Grzegorz Gajewski.
Właśnie, nie mogę się... Tak. <laughs> Dokładnie. Będzie bardzo dużo zajęć fitness, między innymi zdrowy kręgosłup, joga, zumba, zajęcia taneczne, przychuda pośladki, zajęcia na wysokich obcasach high heels. Wejść mogą wszyscy, pod warunkiem, że wrzucą datek do puszeczki. Stwierdziliśmy, że takie 30 zł będzie taką dobrą cegiełką, którą można wrzucić do puszeczki i wtedy można będzie przyjść.
Ale można też więcej.
Tak, oczywiście 30 zł to jest takie minimum. I dlatego wtedy, jak już ktoś wrzuci te pieniążki, wchodzi na cały dzień, może brać udział we wszystkich zajęciach. Bardzo dużo osób nas wspiera w tym wydarzeniu, ponieważ będzie bardzo dużo kół gospodyń wiejskich, będzie biuro rachunkowe, które będzie rozliczało pity, będą pizzerie, które będą dawały pizzerinki. Oczywiście wszystkie pieniążki z tych stanowisk będą przeznaczone dla Amelki.
O której godzinie ten maraton się zacznie i gdzie on się odbędzie?
Maraton zaczynamy o godzinie 13, 5 kwietnia, czyli już w tą sobotę, w hali sportowej W liceum Bartosza Głowackiego w Opatowie.
Mhm.
Może ja tylko dodam, że zapraszamy całe rodziny, bo mamy też strefę dla dzieci.
Tak.
Będziemy mieć dmuchańce, malowanie twarzy, warkoczyki, tatuaże brokatowe, będą zajęcia z boksu dla dzieci, będą mali strażacy, wóz strażacki do zwiedzania, miasteczko policyjne, słodycze, wata cukrowa, popcorn, więc nawet jeśli ktoś nie chce ćwiczyć, to zapraszamy też na naszą strefę gastronomiczną i dziecięcą.
Tak, bardzo nam też pomogło przedszkole HHH, do którego uczęszcza Amelka Wiatrowska. Bardzo dużo przywiezie ze sobą na ten maraton. Będzie też mały plac zabaw, będzie właśnie zapewnią malowanie twarzy, różnego rodzaju atrakcje dla dzieci, a także ZDZ z Opatowa, ponieważ dadzą fotografa, będzie można zrobić zdjęcia sobie z pluszakami na ściance, będzie turniej FIFA, turniej szachowy. Naprawdę osoby z Opatowa, właśnie ZTZ, HHH oraz inne firmy bardzo nam tutaj pomagają, także chcemy też im bardzo podziękować.
A ile osób weźmie udział w tym maratonie, w sensie tych osób, które będą ćwiczyć?
Liczymy, że przyjdzie jak najwięcej osób. Nie mamy, że tak...
Bo to nie ma jeszcze zapisów tak, że już wiecie, że
Nie.
Nie.
tylko w tym dniu zgłoszenia, tak?
Nie mamy zapisów. Tak, tak.
Każdy chętny może przyjść o każdej porze, bo tak naprawdę, czy jeśli nawet ktoś nie może przyjść od samego początku, zapraszamy później.
Dokładnie.
Zajęcia się odbywają cyklicznie, będzie cały czas się coś działo, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Jest możliwość usiąść, popatrzeć, porozmawiać, pobawić się.
Tak, między zajęciami, jak będą przerwy, będą licytacje, bo mamy bardzo dużo voucherów, które będzie można wylicytować. No i oczywiście pieniążki zostaną przekazane dla Amelki. Także każdy na pewno znajdzie coś dla siebie.
Tak, można wylicytować weekend w Zakopanem, remont,
No właśnie, co jeszcze można wylicytować, żebyśmy tutaj zachęcili Państwa?
vouchery na masaże, do zajęcia taneczne dla dzieci, karnety do szkoły tańca Pauliny Kundery.
Karoliny.
O, przepraszam, Karoliny.
<laughs> Tak.
Może
Kamili Drezno,
spa dla piesków,
spa dla piesków, tak. Bardzo, naprawdę bardzo dużo tego mamy. A mamy nawet do wylicytowania nóż od Kuby Wojsy, który robi takie naprawdę porządne, fajne noże. Mamy też właśnie do wylicytowania voucher na 1000 złotych na wykończeniówkę, jeśli chodzi o jakiś remont, jeżeli ktoś by chciał zrobić sobie remont, od Mateusza Szczypty. Nie, no naprawdę, tego tak...
nabicie klimatyzacji, czyszczenie auta.
O!
Tak naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie.
Boksy kwiatowe.
Czy widzicie, że Opatów się bardzo zaangażował w akcje charytatywne na rzecz Amelki? Społeczeństwo chce pomagać?
Tak, tak, widzimy to i nawet szczerze mówiąc ostatnio rozmawiałyśmy, że Opatów naprawdę tak, zrobił się naprawdę, zrobiliśmy się taką jedną wielką rodziną, żeby tylko pomóc Amelci.
Jest bardzo zjednoczony teraz.
Ludzie naprawdę licznie przychodzą na te wydarzenia. Nasze wydarzenie jest w sobotę, ale też w niedzielę jest kiermasz wielkanocny i dla niego też serdecznie zapraszamy, ponieważ też będą wolontariusze z puszkami.
I nie wspomniałyśmy jeszcze o jednym, bo wczoraj wpadliśmy jednak na pomysł, że połączymy siły, bo 5 kwietnia też będzie topienie marzanny przez motocyklistów. Więc stwierdziliśmy, że połączymy te imprezy i motocykliści przyjadą również pod liceum ogólnokształcące. Będzie tam grill, będzie spotkanie z motocyklistami, będzie można sobie zrobić zdjęcie, także łączymy siły. Razem możemy więcej.
Razem możemy więcej i zapraszamy wszystkich opatowian do wzięcia udziału w akcji. Wierzymy w Wasze wielkie serca.
Wierzymy, tak.
Tak.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.